Maciek, daj spokój tam. Tam nie ma nikogo za szybą. To jesteś ty. Chłopie. Chodź tutaj. Daj se spokój, daj se spokój. Ale jesteś ambitny. Tu zrobiłeś super rodzinkę. Tu, no. Twoi, a ty tam się męczysz z tą szybą.
Po fali srebrzystej, po fali błękitnej łabędzi szum.
Ale uparty. Ale uparty, no.
Nie pytaj dziewczyno, nie pytaj mnie, gdzie chłopak twój.
Całuj, całuj. Ty to umiesz całować.
Lata przeminą,
<laughs> O, jaka tu śliczna kaczuszka.
zostanie żal.
Ojej, jaka malutka. Też bardzo rzadki egzemplarz.
A ty dziewczyno, czekaj, czekaj tam, czekaj tam.
Też e, niespodzianka ornitologiczna. No, pięknie. A dam mu spokój, niech się jeszcze wymęczy. Ale lubi, ale lubi ludzi. Ale zazdrosny, no. Ej, Maciek! Pilnuj rodziny, a nie całujesz szybę znowu. Coś ty zwariował? No. Straszysz mnie? Nie strasz mnie, naprawdę. Boję się jak nie wiem. Hej, jak jesteś piękny, bialutki, no śliczny tata. Maciek, wow. Cudny jesteś. No, a gdzie ta twoja rodzinka jest? A, za krzaczkami, tak, mamusia. No to zobaczymy mamusię teraz. Bo tatuś jest bardzo dumny, piękny i dumny. Tak, ale zrobiłeś, no, mówię ci, gratulacje. Tak. Zrobiłeś super rodzinkę, super, ale jest. Nareszcie ktoś będzie sprzątał te zielsko. Głodna rodzinka. Pięknie, pięknie jecie sobie. Mamusia, a ten jeden z podniesioną nóżką, to już tatę naśladuje, chyba samiec, leń. Jedną nogę do góry ma. <laughs> Niesamowite. Ojej, cudownie, cudownie sprzątacie. Naprawdę, cudownie sprzątacie. Tak, mamusia też je. A, tata się pokazał. No tak, dumny jesteś, piękny. Ale, ale. Cudownie. Tylko nie do szyby, daj już spokój tej szybie. Hej, Maciek, zostaw szybę w spokoju.
Chyba się zdenerwował na mnie. Popłynął sobie tam zobaczyć, czy tam konkurencja się nie kręci. No, nasze łabądki piękne. Mama się już czyści teraz, tak? Ale dzieci jedzą pięknie. No zobaczymy za miesiąc, za dwa, jak będą wyglądały. Na pewno będą wielkie. Super. Bardzo piękny widok. Bardzo piękny.